Hej!
Obok mapki są toalety tutaj i mapka jest bardzo fajna. Jest narysowane 6 różnych tras. Różnią się one długością. My idziemy trasą Four Falls Trails.
Jesteśmy w złym miejscu, ale ta mapka nam tłumaczy tutaj wszystko, bo chcemy zrobić tą trasę. My jesteśmy teraz tutaj, a musimy być tu. Zaparkować musimy tutaj na parkingu i robimy tą trasę czerwoną Four Falls Trail.
Więc pakujemy się do samochodu szybciutko.
Pakujemy się do samochodu i jedziemy tutaj na ten parking.
Przyjechaliśmy, zaparkowaliśmy. Idziemy zapłacić za parking. Za cały dzień bilet kosztuje 5 funtów.
No i właśnie zaczynamy naszą wędrówkę czerwonym szlakiem. 4 wodospady i idziemy zobaczyć wodospady w końcu. Nie mogę się już doczekać. Jest ponoć jeden wodospad, za którym można wejść. Można się też <laughs> ochlapać nieźle. Trasa to około 5,5 mili, 9 km. Przewidywany czas 3-4 godziny. My idziemy w prawo, 17 minut. Ania mi każe powiedzieć, jak się nazywa ten wodospad. Niech sama mówi.
Gwyn.
Mamy do wodospadu 2 minuty. Minęliśmy właśnie pierwszy wodospad i udajemy się na drugi wodospad.
Patrz, jak on tu siedzie ścieżką. Jest taka wąska ścieżka, nie ma żadnych zabezpieczeń i prosto w dół do wody. Także, że tak
Ale były znaki ostrzegawcze, były.
były.
Jest ślisko, co?
No.
No naprawdę bardzo trzeba tutaj uważać. Nie patrzeć się w obiektyw, tylko na ścieżkę, bo łatwo można wyrżnąć w dół.
Ale tam ślisko.
No, trzeba przyznać, że droga nie jest łatwa. Trzeba tutaj się pogimnastykować na kamieniach. Tutaj jest część drugiego wodospadu. Wdrapujemy się jeszcze trochę wyżej, żeby zobaczyć tam jeszcze kawałek dalej. Jesteśmy na górze tutaj jednego z tych mniejszych wodospadów, a za nami jest ten główny duży.
Widzicie?
A tam można sobie popływać, ludzie pływali, odpocząć, zrobić piknik.
Idziemy dalej do trzeciego wodospadu. O, się nagimnastykowaliśmy na tych skałkach, ale naprawdę to już drugi wodospad. Lepszy od pierwszego. I tylko może być lepiej teraz. Mamy tutaj od lokalnych ludzi, jak się wymawia tą główną atrakcję, ten główny wodospad, za który się przychodzi się nazywa Sgwd yr Aira. No jest tu pięknie, ja nie mogę wyjść z podziwu tutaj. Normalnie ja bym mógł tutaj jeszcze... Powiem tak. Jak miałbym śpiwór, miałbym namiot. Dzisiaj nie jadę do domu.
Jesteśmy na trzecich wodospadach. Tu są takie wąwozy. Poziom wody jest bardzo niski.
Troszkę się zgubiliśmy. Musieliśmy z Charlim na chwilę odejść ze ścieżki głównej. Ania z Danielem została przy wodospadzie i teraz nie wiemy, czy gdzieś się nam schowali przy wodospadzie, czy poszli dalej ścieżką. Także my zdecydowaliśmy, że idziemy dalej ścieżką i albo są za nami, albo są przed nami. No i mamy nadzieję, że się spotkamy przy tym głównym wodospadzie, co nie?
Mhm.
Tak. Zasięgu nie mamy, więc nie mamy jak się skomunikować.
Źle poszliśmy, bo czeka nas coś takiego, ale nie jesteśmy sami, bo to na nogi tutaj jest powykopywane w ten sposób, ale jest tak pionowo do góry. Także, że nie wiem. Trzymasz się, synek? I chodź tędy, tutaj tą ścieżką.
O! Dobra, właśnie się dowiedzieliśmy z Charlim, że idziemy dobrą ścieżką. Czwarty wodospad, który wchodzimy za, ten główny wodospad, najbardziej widowiskowy, jest już tuż, tuż. I też się dowiedzieliśmy od ludzi, że nie mijali ani Charliego, nikogo takiego podobnego, ani Daniela, przepraszam. Także poczekamy na nich gdzieś tutaj i oni pewnie tutaj do nas zaraz dojdą. Pewnie zostali za nami gdzieś tam przy tym wodospadzie. Sobie zaczęli robić fotki oczywiście i kręcić filmiki. Także my tutaj na nich zaczekamy chwilkę. Co nie, Czaks? Żeby razem pójść na atrakcję.
Idziemy takim zboczem góry. Chyba to jest ta ścieżka. Prawie wspinaczka tutaj, na pewno poszliśmy źle. Co tam jest? Co?
O, będzie mokro. Będzie bardzo mokro. To jest tak zwana wymagająca trasa dla wytrwałych. A, bluzę zgubiłam.
No, poczekaliśmy trochę na Anię i Daniela. No i chyba okazuje się, że chyba są przed nami jednak. Czekaliśmy dobre 15 minut. Więc doszliśmy do rozgałęzienia. Idziemy teraz czerwoną ścieżką do czwartego wodospadu. Skyd Eira, tak?
No skidra
Eira.
Teira.
No idziemy, oni muszą być przed nami, bo to za długo by już trwało. A jak nie, no to po prostu poczekamy na nich przy wodospadzie. No nie ma co czekać na siebie w lesie, bo to bez sensu. Nie ma zasięgu, nie mamy jak zadzwonić. Po jakichś 10 minutach doszliśmy do kolejnego rozdroża, do tego wodospadu. 8 minut musimy odejść z głównej ścieżki. Miejmy nadzieję, że Daniel i Ania już tam są na dole i na nas czekają.
No i doszliśmy do ostatniego wodospadu.
O, no i mamy czwarty wodospad. Znaleźliśmy Anię i Daniela z problemami, bo z problemami oczywiście. No poważnie się zgubiliśmy z nimi. No ale jesteśmy już razem. No jesteśmy już tutaj na wodospadzie. Już tu bryzga nam już tutaj wodą, robi nam mały prysznic. Głośno, niesamowicie. Idziemy tam, idziemy pod spód. Jesteśmy już pod wodospadem tutaj, jest prawie że na wyciągnięcie ręki.
Jest głośno!
Bardzo, bardzo ślisko, bardzo ślisko, ale jest super. Udało się, mamy zdjęcia, mamy filmiki, byliśmy pod wodospadem, mamy mokre buty totalnie, mokre skarpety. Wracamy do samochodu, mamy około godzina, godzina 20 do parkingu, wracamy na parking. Normalnie byśmy poszli tutaj w stronę dookoła i z powrotem do parkingu, ale ponieważ jest to ta sama droga, wracamy z powrotem znaleźć Ani bluzę. Ania zgubiła bluzę.
A! Bluzę zgubiłam. Bluzę zgubiłam. Bluzę zgubiłam.
No, idziemy w poszukiwaniu bluzy, próbujemy odtworzyć tą samą ścieżkę, co Ania z Danielem się zgubili. I ta ścieżka naprawdę jest niebezpieczna. Wygląda tak. Tam z dołu trzeba było wejść tutaj do góry.
I tutaj cały czas wspinamy się do góry. Ale jest mega dzika z przygodami. Nie ma inaczej niż bez przygód.
Pomocy, tak, już pomocy.
Idzie i Ania. A dzieci tutaj się. <laughs> No idź, idź. Idź, znajdź sobie bezpieczne miejsce.
Jest! Jest, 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 jest!
Gdzie?
Tu! Zobacz, o jeżyny mi się zaczepiła. Tu jest!
Tu jest bluza. Dobra, teraz już ostatecznie wracamy do samochodu. No nie ma to jak przygody, no. My i przygody, to idziemy w parze. Jesteśmy w punkcie,
Wyjście.
to znaczy wyszliśmy na ten wodospad i weszliśmy z powrotem po schodkach. Więc tu jest tu, gdzie powinniśmy teraz stąd normalnie wracać do samochodu. Tylko godzinę później.
Tak, i jedno kółko dalej. O,
Patrzcie, ile zrobiłem climb. Patrzcie na moje ręce.
No, było niebezpiecznie momentami. Także zdecydowanie nie polecamy tamtej ścieżki. Aczkolwiek jest naprawdę wyjątkowa, bo widoki są piękne.
piękne.
Jest też wodospad. Kolejny, piąty, który pewnie nie jest w przewodnikach, bo jest ścieżka bardzo niebezpieczna. No a my już wracamy do samochodu. Mamy około 50 minut. No i wracamy do domu już. Także do następnego. Chłopaki, hej ho!
Hello.